Cześć! Znacie mnie i wiecie, że od jakiegoś czasu podjęłam się testowania jodiki. Jodika to jest naturalny jod. Jedną z podstawowych zasad, kiedy decydujecie się, aby wypróbować jakiś produkt, aby poprawić swój stan zdrowia, przetestować cokolwiek, suplement diety, zacznijcie od najważniejszej rzeczy, czyli czytanie składu. Czytajcie skład, dlatego że ja się ostatnio przekonałam w paru dosłownie sytuacjach. Po pierwsze, na przykład mamy produkty spożywcze, które są jodowane. One są jodowane jodkiem potasu. Jodek potasu nie wnosi w nasze życie nic zdrowego. Zwracajmy uwagę, żeby to był naturalny minerał. Po drugie, skąd to wszystko wiem? Ja to wiem, bo pracowałam kiedyś w szpitalu. Pracowałam w szpitalu przy profilaktyce nowotworów. Uczestniczyłam w wielu konferencjach i na wielu wykładach medycznych byłam. Rozmawiałam z wieloma profesorami, którzy zajmują się nowotworami. I po pierwsze też to podkreślają, żeby czytać skład tego, co jemy i pijemy, bo niektóre czynniki wpływają rakotwórczo. Na przykład taką ciekawostkę podam, że mamy kosmetyki czy na przykład płyny do higieny intymnej czy do higieny jamy ustnej, które zawierają alkohol. Ogólnie alkohol sam w sobie jest jednym z głównych czynników zwiększających ryzyko na zachorowania na nowotwór. No to takie jest trochę straszne, ale naprawdę warto na to zwrócić uwagę i poczytać o tym, co wpływa na jakość, na poprawę naszego zdrowia, a co może pogorszyć i skrócić nasze życie. Kolejną taką ciekawostką, ostatnio wybrałam się do salonu piękności, do groty solnej. Poinhalowałam się solą i zauważyłam w takiej dużej butli, tani, wcale niedrogi, jakiś płyn do inhalacji. Zainteresowałam się, ponieważ było już to późno, bo ja bardzo późno wszystko kończę pracę i potem dzieci. Postanowiłam, że nie będę się za długo zastanawiać, kupię to. Wzięłam to do domu, zaczęłam czytać skład. Czytam skład, a tam prawie na samym końcu napisane: nie nadaje się do spożycia.
Kurczę, jak to? Nie nadaje się do spożycia? Jak się nie nadaje do spożycia, to się nie nadaje do inhalacji. No bo jeśli coś wdychamy, jeszcze tym bardziej zamykamy krąg, czyli inhalujemy się. I to wszystko wsiąka tam do środka, do naszego organizmu i tutaj. I się nie nadaje do spożycia, to nie ma sensu. Jod, jodika. Nasza naturalna jodika, którą sobie dodaję na dobranoc, czy na dzień dobry, albo w trakcie pracy do wody. O Jezu. Nadaje się do spożycia. Jeśli się nadaje do spożycia, jest koncentratem, nadaje się do inhalacji. Czyli możemy ją inhalować, dodawać do filtrów powietrza, możemy nawilżać tym powietrze, czyli dodać do nawilżacza i mamy jak nad morzem. A propos morza, chciałam Wam powiedzieć jeszcze jedną ciekawostkę, bardzo ważną, że ten produkt w największej ilości sprzedaje się nad morzem, nad polskim morzem. No jak to? Tak to. Nad polskim morzem bardzo dobrze wiedzą ludzie i mają świadomość tego, że jod jest po pierwsze potrzebny, a po drugie w zwykłej spożywce jest ciężko dostępny i ciężko go wyciągnąć w takiej ilości, która jest nam potrzebna i dlatego go kupują. Także moi drodzy, jeśli chcecie, aby wasze życie było dłuższe, lepsze, żebyście byli zadowoleni, kreatywni, aktywni i mieli na wszystko siłę, zlikwidowali te ciężkie metale z powietrza, którymi teraz tak wszyscy straszą, no bo jest duże zanieczyszczenie powietrza, polecam Wam picie tego, bo ja się czuję lepiej, to jest naturalny produkt i przeczytałam jego skład, testuję go i jestem naprawdę zadowolona. Życzę Wam w takim układzie, moi drodzy, miłego dnia, zdrowego, miłego dnia. Pa, pa!